Cześć, pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób tworzyć własne narzędzia, nie będąc programistą, i takim narzędziem, które zresztą jak zostaniesz do końca, to będziesz mógł otrzymać, jest narzędzie do tworzenia prezentacji na podstawie danych, informacji pobieranych przez jeden model z internetu, czyli Perplexity pobiera dane online, taki model, który potrafi to robić za pomocą API, a później ładnie to wszystko poskładamy w prezentację za pomocą OpenAI. I ta prezentacja, ona będzie taką z wyglądu może nie jakoś super atrakcyjną, ale praktycznie kosztuje Cię takie tworzenie prezentacji grosze, żeby nie powiedzieć, że jest darmowe, to pokażę estymację. No a daje bardzo duże możliwości. W taką prezentację możesz rzucić dowolny szablon. Poza tym to może być bardzo dobre wejście w to, żeby sobie rozpocząć tworzenie prezentacji, którą potrzebujesz. Łączymy API od Perplexity z OpenAI. Stworzyliśmy taką specjalną właśnie wersję szablonu, można powiedzieć, do Google Slides, gdzie pojawia nam się dodatkowe menu. Jak to wszystko zostało zrobione, za chwilę Ci pokażę. Generalnie jak to działa, ile to kosztuje, Perplexity dostarcza Ci odpowiedzi oparte właśnie o dane online. OpenAI będzie to przetwarzało na takie fajne slajdy. No i koszt tego wszystkiego to tak naprawdę kosztuje Ci jedynie tokeny. Tutaj widzisz na ekranie właśnie takie wyliczenie mniej więcej, ile kosztuje przy założeniu prezentacja, przy założeniu, że wysyłamy aż 5 zapytań różnych do Perplexity. Perplexity zwraca nam te informacje i te informacje idą w prompcie do modelu OpenAI, który w ten sposób ma informacje z internetu, no i zwraca nam ładną prezentację w sposób taki, jak my chcemy sformatowaną. Żeby tutaj nie było, trochę się tutaj dzieje, powstało takie dodatkowe menu. No i zaczynamy. Dobra, mamy ustawienia ogólne, możemy sobie liczbę slajdów, ustawiliśmy 8 slajdów. Klucz do Perplexity, potrzebujesz klucz do OpenAI. Te rzeczy są do zdobycia Perplexity. Wchodzisz na konto Perplexity, musisz mieć to konto uruchomione, zalogowany być. I tutaj mamy, jak widzisz, u mnie parę dolarów. Mam taki pro bonus, czyli jeżeli jesteś subskrybentem Perplexity, co miesiąc dostajesz $5, a jeżeli nie masz jeszcze konta, założysz z linka, który postaram się umieścić pod spodem, to dostaniesz zniżkę na pierwszy miesiąc i będzie kosztowało $10 założenie super konta Perplexity, które naprawdę wiele rzeczy potrafi, ale to nie o tym dzisiejszy film. Drugie miejsce to jest zdobycie klucza od OpenAI. Większość z Was o tym wie, gdzie to zrobić. Jeżeli nie, to wygooglaj, a jak nie, to po prostu napisz do mnie, to Ci pomogę. W każdym bądź razie platform.openai.com/API keys. Idziemy do naszego narzędzia. Jak tworzyć takie narzędzie, co robię, to będę jeszcze pokazywał w trakcie. No i też Ci pokażę w ogóle naszą platformę Growth AI, a w zasadzie może nie platformę, a pokażę Ci, jaką teraz mamy propozycję, bo do 19 czerwca można dołączyć do nas za połowę ceny. A takich rzeczy, jak dzisiaj pokazuję, między innymi uczymy na platformie w formie instrukcji krok po kroku. Nie wideo długie, tylko napisane, spisane instrukcje ze screenami, właśnie z pokazaniem, jak coś zrobić. Tutaj już jesteśmy 3 minuty i jeszcze się dużo nie dowiedziałaś, a tam rzucasz okiem I masz od razu taki big picture, czy dane rozwiązanie jest ciekawe dla Ciebie i czy jesteś w stanie je u siebie zastosować. Bo zobacz sobie, tutaj jest stworzone, tak nazwijmy to customowe z angielskiego rozwiązanie i jest 5 zapytań. Dlaczego 5? Bo ja tak zdecydowałem, mógłbym tutaj tych zapytań mieć dużo więcej. Mamy zapytanie numer 1, zrobimy sobie taki test z informacjami na temat Euro 2024. Jaka jest obecna sytuacja kadrowa, taktyczna polskiej reprezentacji? Te prompty też napisałem z pomocą sztucznej inteligencji, żeby nie marnować czasu, bo to jest tylko dla testu. Jakie były wyniki ostatnich meczów polskiej reprezentacji przed Euro 24? Jakie można wyciągnąć tutaj kluczowe wnioski? Jakie drużyny są przeciwnikami Polski? Jakie są największe kontrowersje związane z Euro przy organizacji i tak dalej. No i jeszcze jakie są główne wyzwania stojące przed polską reprezentacją? Ja przeczytałem chwilę temu, że Lewandowski chyba nie pojedzie, tak? Zobaczymy model akurat, zobaczymy, czy on to zdąży już pobrać, czy gdzieś znajdzie jakąś starszą informację. Zdarza mu się. No i ten ostatni prompt to już jest prompt nie dla Perplexity, tylko ten prompt jest, tak jak jest podpisany, dla OpenAI, czyli on mówi modelowi do OpenAI, co on z tymi informacjami, które będzie miał w kontekście, ma zrobić. Klikamy generuj prezentację. Zgodnie z tym schematem, który tutaj mamy, pojawiło nam się okienko, które wyświetla informację o wysłaniu zapytań do Perplexity. Czy są zapytania? Ok, jeżeli są zapytania, było ich 5, no to model zaczyna tutaj iterować. Wysyła, dostaje odpowiedź, loguje, czyli zapisuje sobie tę odpowiedź, no i sprawdza, czy jest jeszcze jakieś zapytanie. W momencie, jak mu się skończą zapytania, czy odpowiedź będzie brzmiała nie, to w tym momencie wyśle edytowalny tekst z podpowiedziami z Perplexity. To jest bardzo ważne, bo w tym kroku dostajesz informację z internetu, dostajesz ułożony prompt, to się właśnie wydarzyło, ale możesz sobie wyedytować. Gdyby tu pojawił się jakiś błąd, gdyby było właśnie napastnicy Robert Lewandowski, a wiesz z internetu, że Roberta Lewandowskiego nie będzie, to można to gdzieś dopisać. Trener Michał Probierz jest selekcjonerem od 23, to się zgadza, jakaś taktyka, nie znam się na tym, robię prezentację na tematy, na które się nie znam, AI pomaga. Przestępczość chuliganów, takie rzeczy, słuchajcie, to są te wyzwania. Główne wyzwania stojące przed reprezentacją, brak Lewandowskiego. O, widzicie, czyli tutaj z kolejnego zapytania już model sobie poradził i zwrócił, że Lewandowskiego nie ma, dlatego warto tą odpowiedź przejrzeć. Jeżeli na podstawie tych danych, które tu się pojawiły, przyjdzie ci do głowy, aha, no to dobra, to trochę inaczej wysterujmy ten prompt do OpenAI, to możesz go teraz tutaj zmienić, ale my nie będziemy, robimy kontynuuj. Jak to powstało? Bo obiecałem, że powiem, jak to powstało. Używałem oczywiście czata GPT. Jak widzisz, mam tu taką przydługawą rozmowę, którą zacząłem już od jakiegoś etapu, gdzie wcześniej tworzyłem ten system. Wkleiłem mu to, co już zostało stworzone, napisałem, że chcę pewne zmiany, zmienimy trochę logikę przy tworzeniu, użytkownik po uruchomieniu skryptu ma widzieć jedno okno i tak dalej. No i to wymaga trochę iteracji, czyli dostajesz kod, który wklejasz, a gdzie go wklejasz? No to już Ci pokazuję. To sobie możemy zamknąć. Tu mamy Extensions, App Script, otworzyć się takie okno, w którym możesz umieszczać różnego rodzaju skrypty stworzone z pomocą sztucznej inteligencji. Wklejasz ten skrypt, zapisujesz, uruchamiasz run, no i jak dostajesz jakiś błąd, to go wklejasz, pisząc, tak jak ja tutaj syntax error, był jakiś tam unaccepted, coś tam, coś tam. I też widziałem, że pominął jakieś rzeczy, więc od razu go nakierowuję, co jeszcze. I on mi tutaj wypisuje informację, OK, no to w takim razie zrobimy to, to, to i to. I leci z nowym kodem, nowy skrypt, który ja wklejam. Skrypty są dwa, ponieważ jeden z nich służy do tego, żeby okienka się ładnie wyświetlały, no ale nie będziemy w takie szczegóły wchodzić. Mocą czata GPT z modelem 4o, który zresztą używamy do tworzenia teraz prezentacji, tylko za pomocą API, jest to, że możemy mu wkleić obraz, widzisz, tu mi nie dzielił na slajdy, wklejał cały tekst w jednym kawałku, tu akurat robiłem testy z wynikami wyborów do Europarlamentu. No dobra, tu nie będę pokazywał tego całego, bardzo dużo widzisz, to tylko pokazuję, że to nie jest tak, że to powstaje w godzinę. Czasami proste rozwiązania tak, ale jak chcesz zacząć rozbudowywać, to te rozwiązania potem zaczynają się nam troszeczkę rozrastać. Widziałaś, widziałeś ten schemat. Ten schemat też poprosiłem go, żeby on mi taki schemat blokowy przygotował w odpowiednim zapisie. To jest taki zapis Mermaid, który pozwala nam wizualizować różnego rodzaju wykresy, schematy, przepływy, mnóstwo różnych rzeczy. Takich rzeczy, jak też tworzenia takiej prezentacji, uczymy z Mateuszem w Growth AI. Nie będę tutaj jakoś długo, bo być może jest już po możliwości dołączenia. Jak widzisz, w tym momencie jest 5 dni zostało, aby dołączyć do nas. No i tutaj masz opis tego, co znajduje się w środku. To, co najważniejsze. Platforma w środku zawiera instrukcje krok po kroku, które są instrukcjami tekstowymi, z obrazami, z animacjami, z filmami. Różnego rodzaju bonusy, też masz to tu wszystko opisane, ale powoduje to właśnie taką wygodę korzystania. Zerkasz na tytuł, otwierasz, patrzysz tak pobieżnie bardzo, jest dla mnie, nie jest dla mnie, lecę dalej, robię inną albo wykorzystuję jakiś kawałek. Sami z Mateuszem często korzystamy. Ok, jak zrobić taki wykres? Widzisz, tutaj mi model wygenerował taki kod. Wchodzimy sobie na narzędzie diagrams.net. Mając puste tutaj zupełnie puste pole, klikasz w rozmieść, wstaw, zaawansowane Mermaid, można też plan UML stworzyć i tutaj wklejasz ten oto fragment kodu. Dajcie znać w ogóle, czy takie na gorąco, bez jakiegoś wielkiego montażu rzeczy tworzone Wam pasują. Jak widzisz, udało się, wskoczył drugi raz. Nie chcemy go drugi raz, tu go trochę tylko przesunąłem, żeby był trochę bardziej w prostokącie. No to mamy, zobaczmy, co się wydarzyło tutaj, bo prawdopodobnie mamy slajdy. O, jak widzisz, coś tutaj się nam pojawiło. Ona nie jest szałowa. Wymaga tutaj w ogóle pewnych jakichś tam, no po pierwsze trzeba zerknąć w ogóle, co zostało stworzone, ale w prosty sposób zaznaczasz pole tekstowe i jak jest za duże, to je pomniejszasz. Mocne strony, Grupa Polski, do sprawdzenia, czy to wszystko jest prawdziwe. Kontrowersje związane z euro, alegacje o fixing meczów, to trzeba było pewnie przetłumaczyć trochę ładniej po polsku. Decyzja o losowaniu, też słuchajcie, ciekawostka, można sobie użyć. Ja na przykład używam Voila, bardzo fajne są takie agenty, które są na komputerze. Klikam skrót na zaznaczonym tekście i Improve Writing piszę. No to zobaczmy, co nam podejrzenia dotyczące ustawienia meczów. No i proszę bardzo, no i to jest od razu lepiej. Także takich właśnie używania narzędzi, takiego gdzieś szybkiego działania, tak na przykład, nie wiem, potrzebujesz coś przetłumaczyć po angielsku nagle, też mamy na to narzędzie, które jest pod jednym skrótem i bardzo szybko możesz bardzo wiele rzeczy sobie ogarniać. No i to jest taka nasza tutaj prezentacja, ale ona jeszcze nie wygląda, to co jeszcze można zrobić, no to możesz jeszcze zmienić jej wygląd, czyli możesz zmienić najlepiej od razu cały theme. One są tutaj słabe, te wbudowane, ale też w naszej bazie narzędzi znajdziesz takie narzędzie Slides Go, tam bardzo dużo darmowych szablonów. Dajmy taki jeden, który gdzieś tam wcześniej używałem. Można było poszukać coś fajnego wgrać, ale nie chcę, żeby ten film trwał dłużej niż 12 minut, a już się zbliżamy. Klikamy Import Theme. O, i proszę, mamy jakiś tam zastosowany. Oczywiście można by lepszy, ładniejszy, bardziej pasujący. Tu możemy sobie pododawać. Oczywiście tworzenie prezentacji na temat polskiej reprezentacji może nie jest jakimś bardzo ważnym tematem. Niemniej pokazuję Ci narzędzie, które może Ci zaoszczędzić bardzo dużo czasu. Daj znać, czy tego typu materiały nagrywane szybko, na gorąco, właśnie bez jakiegoś wielkiego montażu, na który często brakuje czasu, są ok. Pozdrawiam Cię serdecznie. Potrzebujesz tego narzędzia, odezwij się w komentarzach, będę mógł Ci wysłać. Trzymajcie się, hej!